Cholera, gdzie ten Jacobsław? Ile można na niego czekać? Ten samolot mu się musi naprawdę nieźle spóźniać. Tu jakieś walizki. O, to chyba on. Jake! Siemano!
Siema.
W końcu, ile ten samolot ci leciał? Kurwa, ale masz zajebisty fryz.
Dzięki. Trochę musiałem do toalety, to trochę zajęło.
A, kumam. Dobra, bierz, mam pożyczone auto, chodź. Wrzucisz bagaj i lecimy.
Czekaj, bo znowu telefon mi się ściął. O.
Pobierz sobie tego, Twittera. Fajne wpisy.
A to czekaj.
Sam ostatnio uaktywniłem się i trochę piszę na nim.
A co ciekawego?
A, a to ludzi poznasz, a to zobaczysz, co tam kombinują. Pierdol ją sobie tutaj do bagaja.
W sumie. O.
Dobra. No co? Jaki plan?
Nie wiem. Coś pozwiedzać może, zobaczyć.
No w sumie na początek. Jakieś atrakcje. W ogóle ty, wczoraj znalazłem galerię dzieł sztuk. Nie, jeszcze tam nie byłem, ale w sumie można się udać.
A co tam jest?
No chyba dzieła sztuki jakieś. Nie wiem, bo ja to wiesz, mijałem to po prostu wczoraj. Nie wchodziłem ani nic, tylko zobaczyłem nazwę i mnie zaciekawiło.
O, parafie mają.
Czekaj. No, byłem tam. Ładnie to wygląda ten kościółek i... <clears throat>
A byłeś na mszy?
Nie, na mszy nie, ale akurat z takim gościem wszedłem i zobaczyłem.
O, to git.
W ogóle z tym wiąże się fajna historia, bo żeśmy sobie tak na lewo dorabiali jako grabarze.
To tak się da?
Nie mam <laughs> pojęcia w sumie.
Jakby kopaliście groby, czy co?
No akurat znaleźliśmy za tym kościołem ten, ten cały karawan, no nie?
No.
I no nie wiem, wpadłem na taki pomysł, on to przyklepał i poszliśmy na szybko, wiesz, jakieś garnitury, płaszcze, rękawiczki i poszło jakoś, no nie? Ale za długo tego nie robiliśmy, bo za, za duże ryzyko.
No to jakby policja się zabiła.
Weź, masakra. To takie oszustwa. Ale nie no, to chwilę to chyba z dzień albo dwa tak porobiliśmy.
A nikt się w ogóle nie skapnął, ani nic?
Nie, bardziej to <clears throat> na przykład pisali do nas, że chcą wywóz ciał zrobić.
No, to ciekawe. Może by było coś zarobić.
Ta, ale to w sumie kolejne, wiesz, policja mogła się przywalić, bo to było takie... To zazwyczaj jakieś gangusy pisały do nas, że chcą, żeby wywieźć do, danego oponenta ich, no nie? Więc w sumie nie dość, że za takie oszustwo, to jeszcze za wywożenie, nie wiem, ciała z miejsca zbrodni.
Aha.
Z, za, zacieranie w sumie chyba śladów też. No tak, no zacieranie śladów to tak samo. Dobra, tutaj gdzieś powinno być ta galeria.
No to chyba drugiej strony, wiesz?
No nie gadaj, jak ja tego kurwa nie naj...
Albo... Nie, tu jest, tu jest, git.
Tu, dobra, art gallery. Dobra, zobaczmy. Zamknę, żeby nie dość, że to pożyczone auto, żeby nikt nie podwalił.
No.
Uuu, Lena. Uuu.
Jak elegancko.
No. A, w ogóle pokażę ci stadion. Byłem w sumie też na stadionie. Zajebisty jest.
Na Maze Banku?
Małpa. Co?
Maze Bank Arena?
A jaka makarena?
Nieważne.
Kurwa, piłki. <laughs> Kolekcjonerskie piłki, pewnie z ważnych meczów.
A czego, siatkówki, koszykówki?
No, zobacz, nawet od bilarda. Znaczy to kula, jaka wielka. <clears throat> I co, pobrałeś sobie tego Twittera?
No tak, pobrałem. A jeszcze się nie logowałem.
No to zrób sobie konto. Wow. Kurwa, jakby, jakby to opierdolić z tych wszystkich gadżetów, no nie? Bo to jakieś pewnie, wiesz, ekskluzywne i w ogóle. Tu jakieś figury, to ile kas można z tego wyciągnąć? Na czarnym.
Tak, ale trzeba też sporo sprzętu.
No i to jak? Nie, to już zbyt profesjonalne jest. No, no takie galerie sztuki to... Ej, ej. Strażnika niby...
Nie wiem, ja muszę... s- No.
Strażnika niby tutaj nie ma, ale to pewnie wiesz.
Alarm, te sprawy.
No.
A nie wiem, ja muszę wymienić na nowszy telefon, bo ten ciągle mi się ścina jakoś. Nie wiem, może zaktualizuję?
No zobacz, ten mój to dobrze chodzi.
O! Jest git.
Dobra, w sumie chyba już nie ma tutaj. Chodź, pokażę ci ten stadion, to jest jeszcze fajn, fajne miejsce, które można odwiedzić. O, dobra, jednak źle spojrzałem, to tutaj. Dobra, wyjdź, bo chcę zamknąć auto.
O! No. To od innej strony.
Zobacz. A to jeszcze nic.
Tu na jakieś konferencje prasowe albo prezentacje zawodników nowych. Musimy teraz znaleźć te wejście. I się głównie tam wchodzi.
Hmm, to jakoś inaczej.
O, tędy, tędy, tędy. I chyba... Czekaj.
A kiedy ktoś jeszcze będzie grał teraz?
Nie mam pojęcia. Ty, kurde, weszłem do jakiegoś tego. To jakieś studio telewizyjne, dobra.
Jakiś program.
Nie tu.
No. Gdzie wy tam wchodziliście?
No nie pamiętam, bo to było y, jakiś czas temu, czekaj.
Mówiłeś, że dwa dni temu.
No ale przez te dwa dni sporo się zapomniało, czekaj. Jest jakieś okienko i tam jest, no nie? I tam widać jakiś pokój. Więc to my chyba coś albo źle robimy, albo...
Albo jesteśmy za późno.
No właśnie.
No i nie powinni tak zamykać. Chociaż tu nic nie ma.
A tu już byliśmy. No, chyba kurwa, chyba może sezon się skończył tym.
Lipa.
Ale kurde, no ta, tam normalnie było ten. Tam było takie boisko, tylko że przerobione pod oktagon i byli w ogóle ludzie, no nie?
A to może specjalnie pod ten, pod to wydarzenie.
No możliwe.
Trochę szkoda.
No, kurwa, ale lipa. Ale no trudno, najwyżej będzie się, wiesz, na aplikacji śledziło i może jak będzie jakiś event, to się wpadnie nieraz.
Po... Potem się zobaczy.
No. A ty dalej masz ten... Ty dalej na taksówce, czy już porzuciłeś tą puchę?
Jeszcze trochę jeżdżę, ale teraz trochę mniej.
No, czyli pewnie już ci się tak monotonne takie.
Tak trochę znudziło, no.
No to tak w sumie jak kierowca autobusu, no nie? Że codziennie ta sama trasa.
No.
Ja pierdolę.
Chociaż na taksówce mogłeś gdzieś chcesz jechać.
No, ale weź sobie wyobraź, na przykład jesteś autobusiarzem i co chwila ta sama trasa. Przecież to tak ryje psychę.
O matko.
No naprawdę trzeba mieć grubą psychę.
Albo może pójść <laughs> tak jak kiedyś na siłownię i tam spotkać.
Aha, no. Wczoraj byłem, ale nikogo jakoś nie mogłem znaleźć.
Hmm. A wiesz coś w tym sklepie elektry- elektronicznym?
W elektronicznym nie byłem jeszcze. Bo jak ten telefon działa ciągle, to po co mam? Ale można zobaczyć, no nie?
W sumie też fakt.
Albo w sumie można właśnie pojeździć po takich sklepach i popatrzeć, ile mniej więcej trzeba zapierdalać na różne rzeczy. To, to jest, to jest dobry pomysł.
Weź w te...
No i jesteśmy.
O kurwa, gdzie on jest? Jake, gdzie ty jesteś? O, jesteś, kurwa.
O, jesteś.
Ty, ktoś tam, chwilę nie patrzyłem, ktoś tam auto buchnął.
E,
Kurwy syny. Dobra, najwyżej pożyczę się jeszcze inne.
to nieźle.
Wow, baseballe. Ale jakieś atrapy, bo nie mogę ich podnieść. E, to takie piankowe.
Albo ktoś przykleił.
Ta. Pieprzeni prankerzy.
<laughs>
Dlaczego w mojej szafce znajduje się jedna heroina? To chyba po jakimś tym. <laughs> Poprzed... O kurwa, ty, ej, stary.
Może ktoś się dał.
Nie, pamiętam ja to skąd mam.
No.
Ten ziomek mi podrzucił trochę i z nim handlowałem i mam w ogóle siedemdziesiąt cztery koła brudnej.
No. Da się to jakoś, nie wiem, przeprać czy co?
No przeprać się da, ale pamiętam z poprzedniego miasta, jak, jak kurwa trudno się to robi.
Powiem ci tak, trudniej to trzeba było uciec z, polic- z policją. Jak oni cię złapali na narkotykach, to od razu kot, opony i już leżysz.
Albo wiesz. No. Tylko że z tym... Kurwa, prze, przera, prze, kurwa, pranie tego, tej brudnej kasy zawsze jest takie trudne.
Ale wiesz, musisz też wiedzieć, jak się obronić, nie?
No. Na razie to nie, na razie to my nic za bardzo nie zdziałamy.
A my nie wiemy nic. Dlatego trzeba kogoś znaleźć.
O, ktoś zostawił. A, dobra, weź zaznacz jakiś sklep i możemy sobie ten... Yy, popatrzeć ceny różnych tych rzeczy. Się skończyło. Nigdy jakoś nie przestrzegałem tego za bardzo. Wiesz, znaczy przestrzegałem, ale mówiłem, dobra, za tydzień zapłacę, za tydzień, za tydzień, za tydzień. No i tak minęło, że...
No i się uzbierało.
No... Ale dobra, trudno tam. Za pierwszym razem zawsze jest trudno zrobić tę prawko, drugi raz to już easy.
Co ty mówisz? Za pierwszym to najłatwiej.
Nie wiem, u mnie to, <laughs> u mnie to jest na odwrót. Że muszę pierw coś spierdolić, żeby za dziesięć następnych razy to naprawić.
O kur... Europa, Ameryka.
I Japonia. Kurwa, to elita światowa.
No. A ty idź, czekaj, idź zobacz, a ja muszę na chwilę do kibelka jeszcze, bo za dużo wody wypiłem.
Jeszcze nie, a nie, no. Dobra. No już, Jake.
To?
Siemano.
Strasznie dziwnie to jedzie, strasznie.
Jak to jeździ? Pokaż.
Serio?
Strasznie dziwnie, przejedź się tym, ale tu kurwa zapierdala trzysta dwadzieścia po autostradzie na prostej.
Zaraz się do mnie. Jest naprawiona czy nie?
O!
O, jesteś, ty, stary.
Co ty, patrzyłeś się?
<laughs> Nie, zagapiłem się na ścianę. <laughs> Nie, to nie tak jak myślisz.
A.
Ale nie, kurde, wbiłem tam, a to jest jakiś warsztat zwykły.
No. A.
Kurwa, też tak weszłem i, i zobaczyłem tyle tych stan stanowisk, a to też jakieś chyba kolekcjonarne, elitarne sprzęty są. Znaczy części do aut. Kurwa, też myślałem, że jakieś, wiesz, nie wiadomo co tutaj się kupi. Chodźmy do tej fabryki, co, co ją znalazłem.
Trochę szkoda.
No,
Czekaj, najpierw jeszcze w jednym miejscu zobaczyć samochody.
dobra. I jakiś taki sklep wielofunkcyjny, no nie? Też by wypadało.
Tylko trochę jest problem, bo go w ogóle nie widzę.
A tak jak wtedy, co żeśmy te wejpy.
Ha, no tak.
Ale w co, w czym problem?
No, że w ogóle nie widać na G P S-ie.
Czekaj, zobaczę na swoim. No ty mówisz, że coś masz z tym telefonem.
No tak, ciągle się ścina, nie wiem.
A tej fabryki?
E, no, fabryka broni.
A, czekaj, z- może poszukam. A, bo ty, teraz, ty my teraz jedziemy te auta patrzeć, no. W sumie można te ceny.
No tak.
Czekaj. Jest jeszcze sklep elektroniczny, tam będzie można zobaczyć, co jest. Pięć. Weapon Factory. Dobra, ja widzę, gdzie jest ten. Ja widzę. Dobra, to po...
O kurde.
po- Jak sprawdzisz te auta, to można ten, do tego weapon od razu się udać.
Czekaj. Spoko. Czekaj, ty idziesz?
I tu... Ta, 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 i... Czekaj. Dobra, już trudno, niech ktoś będzie. Ej, ten, e, i tutaj jest, wiesz, tutaj bardziej pilnują niż w tamtym mieście. Pod względem prawka, no nie?
A to słyszałem.
Że musisz mieć tak konkretne prawko, a nie, że po prostu ktoś chce jak najszybciej sprzedać auto i tyle. Wow, zobacz, na jakichś tabletach można sobie wybierać.
No.
I znowu te pieprzone kije.
No, no, no. Ty. Masz? Kurwa.
A też popatrzę.
Teraz.
Dwa.
A, ja pierdolę, serio aż tak?
A, <laughs> ja ale.
Dwa i pół koła byś miał?
Kurwa.
Bo mi kurwa do tego Peugeota brakuje.
Nawet popatrzeć nie można.
No, taki rygor.